Witajcie! Dzisiaj razem z moim mężem zabieramy Was w okolice miasta Lich, w którym produkuje się wprawdzie wyborne piwo, ale nie o piwie będzie dzisiejszy film, a o miejscu dość niezwykłym i wartym odwiedzenia. Miejscowość nazywa się Arnsburg, a ponieważ uwielbiam zwiedzać historyczne miejsca, moją uwagę przykuł klasztor cystersów z dwunastego wieku. Zanim jednak zagłębimy się w mroczne dzieje średniowiecza, proponuję Wam spacer po okolicy. Od klasztoru wśród pól pachnących dojrzewającym zbożem i koprem biegnie pięciokilometrowa trasa turystyczna do wsi Muschenheim, w której zgodnie z oczekiwaniem czekały na nas stare, trzystuletnie domy, zwane tutaj Werkhäuser. Lecz historia tego miejsca sięga ponad tysiąca ośmiuset lat, gdyż nad pobliską rzeką Wetter odkryto ślady rzymskiej osady, a w niej bazylikę, amfiteatr oraz łaźnie. To świadczy o dużym znaczeniu tego miejsca za czasów Cesarstwa Rzymskiego. Nam natomiast nieopodal udało się trafić jedynie na resztki fundamentów jedenastowiecznego zamku Arnsbach, siedziby średniowiecznych rycerzy. Ale powróćmy do klasztoru. Został on ufundowany w roku tysiąc sto siedemdziesiątym czwartym przez zarządcę dóbr cesarskich Kunona pierwszego von Münzenberg oraz jego żonę Luitgardę von Nurings.
Dwadzieścia lat wcześniej, około roku tysiąc sto pięćdziesiątego pierwszego, o osiedlenie się mnichów w tym miejscu starał się już ojciec Kunona, Konrad drugi von Hagen-Arnsburg. Wówczas sprowadzono tu braci z zakonu benedyktynów. Benedyktyni po dwudziestu latach i ukończeniu zaledwie wschodniego skrzydła kościoła opuścili Arnsburg. I choć powody ich odejścia nie są do końca dziś znane, to podejrzewa się, że przyczynił się do tego sam Kuno za sprawą przekupstwa lub nawet groźby. Lecz nie wiemy tego dzisiaj. Prawda zaginęła w mrokach dziejów. Na szczęście na prośbę Kunona von Münzenberg cystersi z klasztoru Eberbach zawitali w te okolice i pozostali w klasztorze aż do roku tysiąc osiemset trzeciego, kiedy to po wojnach napoleońskich dobra kościelne stały się własnością możnych okolicznych rodów jako odszkodowania wojenne. Mnichów zabezpieczono na życie i odesłano na przysłowiową rentę. W dziewiętnastym i w dwudziestym wieku klasztor bardzo podupadł. Częściowo służył jako materiał na budowę okolicznych kościołów, a liczne jego budynki oddawano w dzierżawę. Prowadzono tu między innymi sierodzi-, sierociniec dla dziewcząt, szpital dla kobiet oraz dom starców. Współcześnie znajduje się tu muzeum, restauracja, domy mieszkalne oraz miejsce pamięci ofiar drugiej wojny światowej. Pierwszy w Europie cmentarz ofiar wojennych powstał w roku tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym w krużgankach klasztoru. Pochowano tu ofiary wojny, wszystkie ofiary wojny, zarówno cywili, jak i żołnierzy, bez względu na ich pochodzenie i bez względu na ich działalność wojenną. Dlatego znajdują się tu groby zarówno więźniów, jak i oficerów niemieckich. Zamiarem Niemieckiego Związku Ofiar Wojennych było zwrócenie uwagi na cenę, jaką ludzkość płaci, prowadząc wojny. czterysta czterdzieści siedem grobów obsadzonych tymiankiem. Przymusowi robotnicy z Rosji, Polski, Węgier, Rumunii, Francji, Luksemburga. Pośród nich pochowano osiemdziesiąt jeden kobiet i sześciu mężczyzn, którzy zostali rozstrzelani przez Gestapo i S S w Hirzenhain w nocy dwudziestego szóstego marca tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku podczas pogromu zwanego Nacht- und Nebel-Aktion, tuż przed wkroczeniem amerykańskiej armii. Wśród tych ofiar jedyna zidentyfikowana osoba to Emilia Schmitz z Luksemburga, grób numer trzysta dwadzieścia.